To nie, to przecież to nie jest tego Skywars, pojebało mi się.
Zbieramy już. Nie, to razem to zbieramy.
A, no dobra. Ty kawki napiję.
Jak to się teraz robiło? Ja chyba kupowałem zawsze set od razu.
Ogarnij to.
To...
Weź teraz łóżko, kurwa, zamuruj.
Ja idę na środek, ty muruj łóżko.
Dobra.
Musimy się podzielić obowiązkami.
Poczekaj, poczekaj, bo tu... Co ja kupiłem?
Idą do nas, kurwa, ty! Już są tutaj!
Gdzie?
No żółci jebani. Ja się wpierdalam, ja.
Muruję gówno!
Wpierdalam się w niego.
Zamurowałem, idę, idę, idę. Tu, tu, tu.
Ej, on ma lepszą zbrojkę ode mnie.
Zabiłem go! Widziałeś to? Jakie P V P? Widziałeś to czy nie?
Widziałem, ty, robię go. Pa, ja tu się wpierdalam, tam muruj łóżko.
No zamurowałem łóżko!
Ja im robię gangbang, oni nie wiedzą, co się dzieje.
Weź ich zniszcz tam, ja szybko zamuruję.
Idę. Prawie już im łóżko odsłoniłem. Ale idą do nas.
Idę, idę do ciebie.
Oni do nas idą.
Daj, są jakieś kurwa cioty to są. De, kurde, spadłem! Zepchnął mnie. Dobra, stary, to na rozgrzewkę, na rozgrzewkę, nie?
Musimy tych żółtych pokonać, na razie nikt inny do nas nie idzie.
Eee, poczekaj, mieczyk od razu kupuję.
Do nich wpierdalam. Nie mają nic zabunkrowane, ja ich zaraz zniszczę.
No to weź to zniszcz. Ja muszę się teraz, ja muszę się teraz trochę nastokować.
Zrzucili mnie, idą.
Niech se idą.
Muszę kupić ten do niszczenia wełny i ich rozpierdolę. Muszę to gówno kupić.
Aj! Jest! Zepchnąłem jednego, ale razem z nim spadłem. Stary, takiego kurde zrobiłem trika. Idę, idę.
Kurde! Prawie już niszczyłem to łóżko. Muszę kupić to do niszczenia wełny i to ich rozpierdala.
Nie potrzebujesz nic.
To i tak...
Zepchnąłem znów gościa, ale razem z nim spadłem. <laughs>
Musimy tam razem iść. My cały czas idziemy osobno.
O, kawusia, kawusia. Idą do nas.
Idą do nas.
O, kola. Ale ja drewnem zamurowałem.
Zabił mnie.
Spokojnie, strefka wchodzi.
Mają, mają mocne miecze.
Wiem. Zepchnąłem typa, dobra. Stary, my nigdy nie, kurde, nie skończymy tej gry takim tempem.
Ja już nie jest, jestem, niszczę im.
Dawaj, weź to niszcz.
Nie mają łóżka. Dobra, trzeba ich tylko tak.
Nice. Idę, idę, idę. Kurde, oni są żelaźni.
Dobra, nikt nie buduje. Wszyscy pomiędzy sobą walczą.
We dwójkę mnie biją dzieciaki.
Będziemy mieli dwa, dwie farmy, jak ich zabijemy.
No to ich zabij. Są dzieciaki, nie mam wełny, ale idę. Jestem za tobą, dawaj.
Łuk kupił.
Dojeżdżamy lamusów. Oni się teraz stakują, trzeba ich zabić szybko. Zabijemy tego. Kurde, jest żelazny. Strefka. Kurde, strefę mi załadował.
Dobra, patrzę, ale na razie nikt się do nas nie buduje, więc git.
Trzeba go do, dojechać trzeba tego typa.
Chodź.
No idę, idę. On jest żelazny, kurde, on jest nastakowany, nie? Więc trzeba z nim powoli. We dwójkę musimy go zabić.
Zanim się do nas nie budują jeszcze.
Dawaj, bo on zaraz, kurde, będzie tak nastakowany, że go nie zabijemy. Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie on jest.
Ty. On tu gdzieś się kryje pewnie.
On żyje? O kurwa, jaką teraz... On idzie do nas, ale nas zrobił! Zrobił nas jak chuj.
Dobra, tam jest drewno, tam jest drewno, stary. Kurde!
Spadłem.
Ja też padłem. Dobra, next.
On zrobił.
Ja pierdzielę, ale my jesteśmy bambiki, nie?
Dobra, tu jest blisko siebie, więc od razu się budujemy do innych.
No.
Ja od razu robię most, a ty weź zabuduj łóżko drewnem i wełną i chodź do mnie.
No, wiem, wiem, wiem.
Załaduję gierka, to od razu idź na S do tyłu, bo wtedy oby dostaniemy obydwoje lód. No, od razu na bok lecimy.
Dobrze będzie.
No i nie wziąłeś znowu.
Kurde, no zapomniałem, że to Bedwarsy, nie Skywarsy. Dobra, leć od razu.
Dobra, najpierw robię nad wyspę. Ej, budują się do nas.
Gdzie?
No, z czerwoni.
Weź go, weź tego, chroń. Ja kupię wełnę, bo nie mam wełny. Tu nie zgin.
Zabiję go.
Dobra, dobrze jest.
Dobra, spadł.
Nice. Ja buduję do diamentów.
I zaraz pójdę jeszcze raz.
Dobra, dobrze jest. Mam trzy diamenty. Idę ulepszenie kupić. Kurde, Sharpnessa nam kupię.
Mamy prawie schody prawie gotowe do nich.
Tylko weź to przeżyj.
Muszę zrobić.
Weź to chroń i się kupić Sharpnessa.
Idą do nas.
Chroń, chroń, chroń nas. Patrz co mamy.
Ja tu walczę.
Pyk! Jest Sharpness. Idę ci pomóc.
Masz łuk kupić, bo się przyda chyba.
Jest. Spadł? Spadł.
Tak.
Kurde, ja miałem tyle przy sobie tych żelaza i złota. Ja pierdzielę, zapomniałem to schować.
Ja jestem u nich. Oni nie wiedzą. Jak oni się wespną, to ja do nich się wpierdalam i im niszczę. Tylko będziesz musiał to...
Idę po diamenty.
No to ja, ja im niszczę bazę zaraz.
No dawaj, niszcz, niszcz.
Ej, zniszczyli łóżko, zniszczyli łóżko. No, musimy iść.
Jakiś szary jeszcze się bił, stary.
No wiem, plecy im zrobił. Zabiłem. O, szary idzie.
Typa mamy. Ej! To nasze łóżko zniszczył. Jak on to zrobił?
No. On czerwony też zniszczył.
Ale jak oni to zrobili?
No wbił się do nich po prostu i później do nas przyszedł.
Ale przecież nasze łóżko nie jest zniszczone. Jak on nam łóżko zniszczył?
No zniszczył normalnie.
Ale bloki nie są zniszczone.
Jest zniszczony tutaj, patrz. Od drewna jest zniszczony.
O kurde.
On to, on to zamur- chyba zniszczył i zamurował.
Ej, ziomek do nas leci. Ej, do nas lecą! Idę po diamenty. Mam cztery diamenty. Może proto nam kupię, co?
Możesz kupić. Jeszcze nikt nie wziął emeraldów.
O co, emeraldy?
Nie są na środku. Nie robisz diamentowe rzeczy.
No to bierz i wracaj do bazy.
Jeszcze nie... Czemu?
No żeby nie zginąć z nimi.
No brat, no tak. Ty, mam dwa... O kurwa, spadłem, to jest dziura, nie wiedziałem o niej.
No kurde.
Ale są wszystkie wolne, jeszcze nikogo nie ma na środku, nawet nikt się nie buduje. Wszyscy idą do boków. A, bo są tylko dwa teamy i... A ja nie żyję, już nie mam łóżka.
Dobra, to wykieruję.
Kurde.
Nie! Ej, skrzynkę otworzyłem! Ja pierdzielę.
Czekaj, weź...
Ah, kolejna mapka. cztery, trzy, dwa, jeden. Let's go. Nie ma czasu.
Budują się do nas.
Gdzie?
Żółci. To nie biali. A nie, nie, nie budują się do nas. To ja od pleców się do nich buduję. Może nie zauważą. To będzie trzysta I Q.
Zapytałem typa?
Idą do nas.
Idę, idę, idę. To nie zgiń. A nie mamy łóżka już?
Nie wiem. Nie mamy łóżka?
No właśnie, pytanie.
Zabijemy.
Czemu nie mamy łóżka? Ale nam kupiłem nam prota. Czemu my łóżka nie mamy?
Nie mamy łóżka?
A jest, dobra.
Nie pierdolisz. Idą do nas.
Ty! Co?
Idzie do nas ziomek. Z dwóch stron. O nie.
Kurde, spadłem. Wbiłem do nas biali. Nie mamy łóżka.
Ja się...
Typy tu wbijają.
się zrespiłem jeszcze.
Zabiłem. Typy kolejne.
To mamy łóżko. Nie, nie, nie mamy.
Plecy! Zepnąłem kolejnego.
Zielony tu jest. Dwóch.
Mamy łóżko?
To dojechać, nie mamy.
Dobra, mamy chociaż prota, nie? Gościu do mnie fireballem strzela, psychol.
Strzelaj.
Padłem sam, kurde.
Plecy zostałem.
Gdzie ty jesteś?
Nie żyję.
To play again.
Eee.
O kurde. O ja pierdzielę. Dobra, teraz to wygrywamy, nie?
Mam nadzieję. O dobra, znowu są te mapy, że blisko siebie jesteśmy. Się od razu budujemy. Dobra, ja teraz tak, zbieram od razu na tą niszczarkę do wełny.
Aha.
Na dużo budulca, nie kupuję żadnych mieczy. I robię rana do nich.
Okej. Dwa, jeden.
No i dostałeś.
Dostałem.
Dobrze. Masz dwa golda, kup od razu ten, drewniane. Tak musimy robić w sumie. I oni się już do nas budują, kurwa, szybciej ode mnie są. Muruj to.
No muruję.
Zielonych już nie ma, są wyeliminowani.
No, nie zgiń. Zabiłem jednego? Pomóż mi! Zabiję dwóch! O, jestem pro! Stary, teraz ja do nich wbijam. No, dwa serduszka. Zginę. Sam zginąłem, spadłem.
Jeden nie żyje. Ma T N T!
No i dobrze. Muruj, muruj, muruj! <laughs>
Muruję!
Jeszcze wody wylał, ty! Psychol!
No i dobrze, no i dobrze, lecimy do niego tą wodą. Ty chuja.
Ej, niższy, niższy, niższy!
Nie niszczy nic.
Wyjazd, gościu!
Poleciał. No i dobrze, bardzo dobrze z tą wodą, że zrobił.
No.
Teraz nam T N T nie walnie. Jeszcze mamy wspinaczkę.
Kurde.
Zajebiście.
Nie mogę się wspiąć!
Ja też.
<laughs>
Kurwa. Ej, bo to już tutaj. A nie.
Odsuń się! No kurde!
No co już znowu? Nie widzisz, fireballing nie zadziałał, bo jest ta woda.
Zabrałem go!
Walnął z fireballa.
O Marypa, ty! Zabiłem go! Kolejny typ!
Co? No zabij go!
Muruj to. Zamurowali nam wodę.
Dobra, wbijam do nich teraz. Co ja zrobiłem?
Chodź.
<laughs> Spadłem!
Ej, zbagowałem się w klocku.
No żyj!
Co jest? Nie mam budulca. O kurwa, przypało i tu idą z fireballami.
No i dobrze.
Nie żyje.
Okej.
Gdzie drugi?
Idzie, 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 idzie. A ty? Idzie kolejny.
Jest u nas obok łóżka.
O, prawie ją rozkopał! O, stary! Fireball ma? Zmisował! Co za czubek, ty! A czemu ja nie mogę kupić fireballi?
Poleciał. Ej, jest tu! Nie żyje! Są u nas.
Zabijemy tego? Pomóż mi!
Nie zniszczył tego! Ale widać tam już to łóżko zaraz będzie.
No zabij! No, nie mam budulca!
Masz w skrzynce, masz rzeczy jakieś. Mam fireballa, pierdolę w nich zaraz. Jak tu podejdę.
No, jak ten most będą budowali, to wiesz pierdolni. Ty, który to jest fireball?
Tam jest T N T. Ej, żółty tu jest!
A.
I nie ma nawet!
To... Co jest?
Co jest? Jak on zniszczył?
Skąd oni się wzięli?
No on ich, on ich zabił sam, ten żółty i wszedł do nas, to jakiś tryhard był.